Get down there!
Na glebę, szmato.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Ah, finally!
Just don't do anything.
Prick! Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on!
Shut the fuck up!
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
I'll do it, I'll do it. Oh, God.
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up. Pay attention. Hurry!
M, get these assholes in the closet!
What's he doing?
Właśnie tam!
He's gonna kill us in here. Leave us alone.
Strażniku.
We didn't do shit to you.
Skąd ty jesteś? Z Solidu?
On your feet!
Oh, God, oh, God, oh, God. Ah, oh, God.
Natychmiast, proszę bardzo.
Oh,
In the back! Come on!
All set! Phone it in!
Copy.
I'm calling it.
Detonacja, łączenie. Jebu. Wciąż mój jeden znajomy w moich kontaktach w komórce jest zapisany jako detonacja. I czasami jak do mnie dzwoni, to się potrafię przestraszyć, bo
Slow and steady, T.
to detonacja dzwoni do mnie, a nie ja do detonacji.
Slow and steady.
Dobra, a tak w ogóle, mastersu15 z tej strony, a my gramy w GTA 5, bo demokratycznie stwierdziliście, że tak, mam grać w tą grę. Więc robimy napad na bank, bo to jest Grand Theft Auto. W tym wypadku Grand Theft Bank. I zbieramy hajs. Michael, proszę ładować temat.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
Prawie 200 tysięcy dolców. Nice.
Coming out, B!
Dawaj, ty wychodź.
Give it up!
I got him!
<gasps>
I saw your face. I remember you.
You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them?
I seen his eyes. He's crazy.
No one's
Dobra, zmieniamy postać.
crazy. I think. Be cool. Fuck!
No.
You didn't have to do that!
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
You got that right.
Let's go!
Weźmy sobie pistola. Dobra, podbiegnijmy. Schowajmy się za osłoną. O, na przykład tutaj.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Copy that. Że w sumie tutaj nomenklatura wojskowa nie jest wymagana. Jesteśmy kurwa rabusiami, nie żołnierzami.
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
Otwieraj.
It ain't supposed to go down like this.
It never is! Come on, go!
Don't be an idiot.
Don't be as dumb as you look.
Obława.
Move! Move! We got a window. Let's go.
Zmienimy znowu postać na Michaela.
Who snitched? Car's up here. Let's go.
Move, come on!
The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
Get out of the way or suffer the consequence.
Let's go.
Policja totalnie nieprzygotowana na rabusiów z AR-15.
Get to the car.
He better be there!
Let's move.
Ty uważaj.
Come on.
Let's move it!
Dobra, naciskając lewy alt można szybko przełączyć się na najważniejszą postać. Copy that. Copy that. W zasadzie to rozumiem, będę mówił. Co podjeżdża? Co tam patrzysz? No, tyle was widziałem. Dobra, spierdalamy przed niebieskim światłem.
Get in here.
Kurwa, przepraszam, Trevor. Co tu się odjebało? Nie chciałem go tak sponiewierać.
See that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that?
A no normalnie.
Yeah, you're a real stallion. Woo! Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck! Local yokels want it!
Lokales.
Guy's a dick! Fuck! Fuck you, too!
Bang, nice. Już niewiele pamiętam z tego początku. Dobra, przejmujemy sterowanie w takim razie.
Come on, let's get to the chopper!
Lubię takie klimaty zimowe, North Yankton.
We move quick, we can beat the train!
To chyba gdzieś w Kanadzie.
We're getting there! Cops! Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
No to skręcamy. Jedzie pociąg. Czy to jest Thomas? Raczej nie.
Jesus!
<laughs> Jesus!
You guys all right?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ah!
Ah, the fucking fence! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck! I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out.
Żeś się zbierał, Michael, naprawdę. Było za osłonę od razu.
Motherfuckers!
Motherfucker. Trevor się sfrustrował. Żeby nie było, to nie jest tak, że ja gram na najprostszym możliwym poziomie trudności.
You fucking cocksuckers!
To jest tak, że gra nie ma po prostu poziomu trudności. Raz bywa łatwa, a raz bywa trudna.
I'm standing here! Finish me! Die, you cocksuckers!
No coś tam jebło.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Hey, you! You, hey! Where's the chopper? I don't know what you're talking about! Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Tak, moi drodzy państwo, przed nami GTA 5.
Michael was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge.
No to ten chłop, co strzelał ze snajpy, tu po prawo był.
We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael,
A Michaelowi
Father, we do not know your infinite wisdom, but we know that you will show mercy to our friend.
najwyraźniej śmierć całkiem nieźle służy. I tak oto zaczynamy tą jazdę. Już nawet nie wiem, ile to jest lat po premierze tej gry na PS3. Grałem w nią na PS3, przeszedłem 3 razy, teraz czwarty raz będę przechodził na kompie. Na kompie jeszcze nie przechodziłem. Ta, zapisuj. Dobra, posłuchajmy.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor?
<laughs>
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
Czytajcie napisy, bo jak zwykle Rockstar Game odwalił pod względem dialogów 10 na 10.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Typowy kryzys wieku średniego.
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Na pewno.
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Pierdolenie chce chłop zarobić. Welcome to Los Santos. O. O. <laughs> Tak jest, czyli alternatywna wersja Los Angeles. Klimaty niby nie moje, ale jednak ta gra tak fajnie, tak z jajem przedstawia tą historię, że nie mogę się oprzeć. <laughs> Nie mogę się oprzeć. I bardzo ją lubię. Już niewiele pamiętam. Także wiem, że pewnie większość z was już w tą grę przynajmniej raz zagrała albo obejrzała. Ale wśród nas na pewno są też tacy, którzy jeszcze tego nie zrobili. I którzy nic o tej kampanii nie wiedzą. I dla tych osób nie spoilerujmy im, słuchajcie, nie spoilerujmy im zabawy. Ach, kraina żuli,
I know just how you feel.
oportunistów, Hollywoodu, no tutaj Vinewoodu.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
A przed nami dwie kolejne ważne postacie.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, would you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
Ach, to gwara.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it.
Tłumaczenie jest świetne ogólnie.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all?
Napisowe.
Yeah, right.
<laughs> Naprawdę się popisali kreatywnością.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there.
Hey, bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
Okej, tutaj dostajemy kolejną interaktywną postać, czyli Franklina.
This nigga must got the baby dick.
Mówisz?
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
O, kiciuch! Miau! O, jaki gruby, jak Gustaw, jak mój kot. Dobra.
Come to daddy.
A, to my takie fury kradniemy, tak? Czyli jednak Grand Theft Auto. Wybierz jeden z wozów. Wybiorę biały. Lubię czarno-białe, raczej takie bardziej eleganckie.
You always was old choosy motherfucker.
Only child.
Ta, mówisz?
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
O, proszę, Lasik w kabro.
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
Dobrze, że kluczyki były w stacyjkach, nie?
Get me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Ale to Los Angeles, tu wszystko jest możliwe. O mój Boże, ja przysięgam, że ja nie jestem dobry w takich sprawach.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Yeah, whatever you say.
Ja nie umiem jeździć na klawiaturze.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Zawsze jeździłem, kurde, padem i to bardzo dawno temu.
The Simeon ain't about to dock my pay again.
Man, you need some bread? I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Czytajcie sobie te teksty, ja nie mam czasu, muszę ogarniać.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
O, ale ja się wypieprzę.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Ale się wypieprzę, gościu. Ja nie umiem prowadzić totalnie w tej grze. O mój Boże, ej, widzę, że jakieś... W prawo mówisz? Dobrze. <clears throat> Widzę, że jakieś nowe chyba bity doszły do radia
This meant to be your shit.
If you want to chunk them things.
w tej grze na PC-cie.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Jezus Maria. Lamar, błagam cię. Co ty robisz? Kurwa. Za szybko.
Oh, we filming shit here, huh?
Jebnęliśmy jakiegoś kosmitę, widzę. <laughs> Po drodze.
Come on, Frank.
I <laughs> chuj ci w dupsko, mordo, ale ten.
Hey, screw you too, homie.
Ja bym go chętnie wyprzedził, tylko że ja nie mam pojęcia, gdzie jechać, więc... W ogóle to jest jakiś kosmos.
Left here.
My mamy te auta zaprowadzić z tego, co mi wiadomo, w stanie nienaruszonym, kurwa mać, a my jeździmy jak totalne pojebańce. Czajcie tą fizykę w tej grze. Czajcie tą fizykę, nie?
Keep up, homie.
<laughs> Czajcie tą fizykę.
Yeah.
Na pewno auta by tak robiły. To zapamiętałem, że
I'm thinking left.
Fine.
ten moment. Że tu ja grałem po raz pierwszy, to powiedziałem, nie, fizyka tak nie działa, nie.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be One reluctant motherfucker giving this up.
O chuj.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
To jest w ogóle śmieszne, bo teraz symultanicznie ja i Andrzej gramy w dwie gry.
It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
W dwie gry od
Keep busting, low.
Whatever you say.
Rockstar Games. Andrzej gra w GTA na Dzikim Zachodzie, co się nazywa Red Dead Redemption 2.
Yeah, cool, homie.
A teraz ja gram w GTA 5. O mój Boże, przepraszam pana.
What, I hear you.
Jak tam front? No, lekko bity. <laughs> By zmienić tryb świateł, gościu, jest jasno, nie potrzebuję takich ekscesów.
I'm schooling your ass, boy.
Please, homie.
No, pokaż mi. To są tak dwie różniące się od siebie gry, Red Dead i GTA 5 zwłaszcza.
That super bank? Motherfucker, you an idiot.
O, dobrze, że się cutscenka załapała, bo znowu bym przyjebał. Tam lekko bity, nic się nie dzieje.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Psiarnia.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
O Jezu. Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami, walimy wiadra cały czas. Była to kiedyś taka piosenka, w sumie nadal jest.
Bitch ass bullshit.
Bardzo fajna. Okej, czyli przed policją musimy uciec. To wszystko pamiętam akurat z tym radarem. Teraz tak, tu jest roadblock. Czy ja się tutaj zakleszczę? Może nie. Tu jest jakiś parking. Kurwa, wykryć. Pojedziemy sobie tędy. Dobra, dobra, nice, jakoś poszło. Teraz tak, teraz musimy tylko unikać właśnie tych świateł niebieskich. To one sygnalizują, że gdzieś w pobliżu są radiowozy. Więc ja kurwa za szybko jadę. <laughs> Zamknij ryj. <laughs> Dobra. O, jakie fajne auto tam pojechało, ja lubię tak. Nie, już nie ma co zbierać, kurwa. Z tego auta zaraz mnie gliniarz dogoni. Fuck you. Yeah, fuck you too. O, tak, ja jestem wybitnym kierowcą w tej grze. Dobra, zakładam, że to umiejętność specjalna teraz była obgadywana. W sumie mam pada od Xboxa 360. O kurwa, ale ja nie umiem jeździć. Myślę, czy by go nie podłączyć, ale w sumie na razie gra się w porządku. Dobra, spokój, spokój. O, takie auto mi się podoba, nie? Jak to tutaj po prawej.
Tak, to jest nasz wybór radia ogólnie. Jest mnóstwo pozycji, ale ja najbardziej z tego co pamiętam słuchałem Non-Stop Pop, Rock Radio. O, to jest bardzo słodkie. Na razie wyłączymy, wiecie, bo ja też nie jestem pewny, czy copyright strike'i nie uderzą. Nie no, mam nadzieję, że nie powinny, bo też są inne dźwięki z gry w trakcie odsłuchiwania tych piosenek, więc powinno być naprawdę na lajcie. Na razie jednak jeszcze wyłączę, nie? Później będziemy sobie coś tam puszczać. Okej, czyli teraz tak, zakosiliśmy te auta. Franklin jedzie do Simeona, czyli swojego pracodawcy, który zajmuje się prowadzeniem salonu z autami. No i może przyjeżdżać tu po misję. Okej. <clears throat>
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
No już tutaj dotarł Lamar.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. You are all the same.
Dobrze.
You're disgusting. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
No, international.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
To nawet nie jest męskie auto, gościu.
This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go.
Nie.
Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Alright. No, widzę, że tutaj Lamar również
Take the wheel and show me.
Sure.
trochę zarysował.
How about we fall through, homie?
A u nas no to... No naprawa trochę będzie kosztować, no. Ale nie mówmy już o tym. Dobrze. Wyjątkowy pojazd. A tak. To jest, zdaje się, właśnie wóz Franklina. Dobrze, moi drodzy Państwo, będziemy kończyć w tym momencie ten jakże zacny odcinek. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście mastersu15 do was szprechał. Cieszę się naprawdę, że możemy sobie pograć w GTA 5. Ja w to już na PC grałem, tylko że nie kampanię, tylko multi z Adim. Ale się jakoś odbiliśmy od tej gry. Więc no. Natomiast kampania dalej giga spoko, giga z jajem. Myślę, że właśnie taka fajna, zabawna historia to jest w sam raz na wakacyjny vibe, który już za chwilę się nam objawi. Dobrze, moi drodzy Państwo, tak jak mówię, napiszcie coś tam w komentarzu, jak wam się seria podoba, albo czy wam się nie podoba, kurwa, <laughs> coś takiego. Jak nagramy GTA 5, to jeszcze może wtedy nagram Dying Lighta, no nie? No ale to odległe plany. Dobra, na razie, trzymajcie się, yo!